To już półfinały rozgrywek Euro 2024. Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Kłaniamy się Państwu, jesteśmy na posterunku. Turniej zbliża się do końca, a emocje, presja, stawka wciąż rosną. Spodziewamy się wspaniałego spektaklu. Nie wiem jak Państwo, ale my nie możemy się doczekać pierwszego gwizdka. Anglia gra przeciwko Słowacji.
Tomku, czas przygotować się na ostateczne rozstrzygnięcia Euro 2024. Meczów coraz mniej, a stawka coraz wyższa. Przed nami rywalizacja na etapie medalowym, walka o prawo do zagrania w najważniejszym meczu turnieju, o którym marzy każda reprezentacja od samego początku rywalizacji.
A oto wyjściowy skład reprezentacji Anglii. W obronie Kyle Walker wystąpi razem z Kieranem Trippierem po bokach. Jude Bellingham oraz Declan Rice. W pomocy w pierwszej linii zaprezentuje nam się dzisiaj Harry Kane. A teraz dzisiejsza meczowa jedenastka reprezentacji Słowacji. Zanosi się na to, że zagrają 1-4-3-3 z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Rusza więc pierwsza połowa. Guéhi, John Stones, Walker, Foden przy piłce, Harry Kane, John Stones, Rice przy piłce, Błąd, piłka przechwycona. To już Kieran Trippier. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry. Schranz. Wejście po piłkę na piątkę z plusem. Jude Bellingham. Alexander Arnold. Dobry teraz pomysł rozegrania akcji. Podanie przyjmuje Trent Alexander-Arnold. Trent Alexander-Arnold. Dobre teraz wybicie. Chwila oddechu dla obrony. Gwizdek! Mamy spalonego.
A więc nici z tej akcji. Nie udał się powrót na pozycję. Trochę zabrakło porozumienia z przodu.
Walker. Podanie do Rice'a. Guéhi. Trippier. Anglia oddała piłkę rywalom. Skriniar. Lobotka. Ma sporo miejsca w bocznej strefie boiska. Nie dał szans na groźny strzał. Walker. Rice przy piłce. Guéhi. John Stones. Podanie do Rice'a. I Anglia traci posiadanie piłki. Ależ go ograł teraz. Uwaga, jest faul, proszę Państwa. Będzie stały fragment gry w newralgicznym miejscu. Ledwo, ledwo, ale jakoś to wybronił. No, kibicom mocniej teraz zabiły serca. Tu mogła być bramka. Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca. Był faul i sędzia podyktował rzut wolny dla Anglii. Bukayo Saka. Ma sporo miejsca na skrzydle, może pociągnąć akcję. I wycofanie na przedpole. Hancko. Haraslin. A teraz kontratak. Jak to rozegrają?
Gwizdek, czyli będzie rzut wolny po tym zagraniu. Uwaga, wrzuca piłkę z wolnego w pole karne. Bądźmy szczerzy, to była łatwa interwencja. Harry Kane. Jude Bellingham. Kane. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Piłka pod nogami Kyle'a Walkera. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Kieran Trippier. Harry Kane. Bellingham przy piłce. Phil Foden. Dobrze, ale to nie koniec zagrożenia. Dobry strzał głową, nieco tylko za wysoko.
Nawet najlepsi główkujący czasem przestrzelą, a tu naprawdę niewiele zabrakło.
Trent Alexander-Arnold. Podanie i piłkę ma Walker. I spokojnie broni to bramkarz.
Tomku, oby się coś tu zmieniło, bo nie dość, że sytuacji mamy jak na lekarstwo, to gdy już w końcu któraś z drużyn odda strzał, to nawet nie w światło bramki.
Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Podanie do Lukasza Haraslina. Ależ łatwo teraz minął. Zatem strzela. Dobrze obroniony strzał. Za chwilę zobaczymy nowe siły na murawie. Ciekawe, za kogo wejdzie. I mamy kolejny rzut rożny. Skriniar teraz przy piłce. Haraslin dostaje piłkę. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej.
Kane. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Saka gotów do odbioru. Wybija tę piłkę. Skriniar. Bellingham przy piłce. Znakomite przerwanie. Nie pozwala rozwinąć się tej akcji. Pekarik. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Anglia oddała piłkę rywalom. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Niezła okazja, aby otworzyć wreszcie wynik spotkania. Ale nic z tego. Wciąż z utęsknieniem czekamy na jakiegoś gola.
Mamy już trochę dosyć bezbramkowego wyniku, więc doceniamy każdą próbę zmiany tego stanu rzeczy, ale następnym razem muszą być skuteczniejsi.
Harry Kane. Kieran Trippier. Rice. John Stones. Declan Rice. Do końca zostało już tylko 5 minut. Kieran Trippier. Rice przy piłce.
Kane. I Anglia traci posiadanie piłki. Do regulaminowego czasu gry doliczamy minutę. Sędzia kończy spotkanie. Wciąż nie mamy rozstrzygnięcia, zatem za moment będzie dogrywka. Męczą się ze sobą już naprawdę długo, ale jeszcze trochę to potrwa. Zaczynamy pierwszą odsłonę dogrywki. Być może coś tu się wyklaruje. Udało się odzyskać piłkę po walce. Haraslin. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Będzie groźnie. Co teraz zrobią Anglicy? A teraz zagranie do Kane'a. Na szczęście pewnie to wybija. Pekarik. Wawro. Hancko. Teraz piłka posłana na dalszy słupek. Ale bramkarz wykazał się czujnością. Podręcznikowa wręcz interwencja. Przed nami, proszę Państwa, druga połowa dogrywki. Może teraz się wbić w tę przestrzeń na skrzydle. Nie było innego sposobu na Przerwanie tej akcji niż przekraczając przepisy. Czy będzie dodatkowa kara? Głęboko posyła teraz piłkę w szesnastkę. I pewnie to teraz wyjaśniają, oddalają zagrożenie. Bożynik! Uwaga, to nie koniec akcji! Była okazja, ale przeszła niewykorzystana. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Wyglądało to nieźle, ale jednak nie tym razem. Strata piłki i szansy. Do końca dogrywki zostało zaledwie 5 minut. Czy jeszcze zdążą strzelić? O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Bukayo Saka. Alexander Arnold. To już ostatnie minuty. Strzelona bramka zapewniłaby zwycięstwo. Co za blok! Mamy końcowe minuty. Ten rzut rożny może dać Anglikom prowadzenie, którego raczej już nie wypuszczą. Wrzuca piłkę przed bramkę. A więc koniec! Wybrzmiał ostatni gwizdek. Będzie strzelał jako pierwszy. Duża odpowiedzialność, by dobrze zacząć. Gol! Prosto w okienko! Znakomity strzał z 11 metra. Gol! Jedenastka wykorzystana.
To zawsze próba nerwów, tym razem została zdana.
Tak jest! Gol! Nie zawiódł!
Podszedł do piłki, jakby to była formalność.
Tak jest! Weszło! Nie dał bramkarzowi szans.
Najważniejsze to nie ulec presji.
I trafił! Dobrze wykonany rzut karny.
Po tym można poznać prawdziwego fachowca.
I bramkarz broni to uderzenie.
Takie coś to ja rozumiem. Spisał się
Strzał w sam środek i bramka.
w 90% przypadków to miejsce bywa całkiem puste, sprytnie.
O, jest! Bramka! Wykorzystał szansę.
Wytrzymał presję, która zawsze spoczywa na wykonawcy.
I mamy bramkę, proszę Państwa! Bramkę zabierającą tę drużynę do wielkiego finału. Co za radość, tylko spójrzmy.
Nic dziwnego, musi dać upust emocjom, które zostały tak skutecznie powstrzymane podczas wykonywania tej kluczowej jedenastki. Teraz mogą się cieszyć całą ekipą.
Już przed strzałem trzeba wybrać stronę, w którą bramkarz się rzuci. Tu źle odczytał ruchy strzelca i był już bez szans. 11.
Ledwo, ledwo, ale jakoś to wybronił.